Po raz kolejny Wrocław, a tym razem Maestro Food and Kebab na ulicy Legnickiej. Zobaczymy, czy faktycznie daje radę, jak smakuje wołowina w lulce. Sprawdźmy. Jest kebab. Tak oto wygląda kebab w całej okazałości. Przyznam szczerze, że porcja wygląda dosyć dobrze. Zobaczymy, jak będzie smakować. Jak to tak polecany kebab we Wrocławiu, no to mam dosyć duże oczekiwania. Jeżeli jesteście miłośnikami kraftowych kebabów, to zdecydowanie nie jest ten adres. Tutaj mamy do czynienia z kulą mocy, aczkolwiek jedną z tych lepszych. Sosy całkiem ok, dosyć lekkie, nie są na bazie majonezu, tylko jogurtowe. Ostry, niby miał być bardzo ostry, ale według mnie jest taki średni, także jeżeli ktoś szuka bardzo ostrych sosów, to też nie tutaj. Surówki. Cóż, tutaj jestem lekko zdziwiony, bo przy takim obrocie jak tutaj jest, sądziłem, że będą świeższe, a jednak troszeczkę coś im brakowało. Podsumowując, jeżeli chcesz zjeść dobrego kepsa i jesteś w okolicy, jest całkiem ok, ale jakbym miał jechać przez cały Wrocław, żeby spróbować tylko go, zdecydowanie nie.